Witam bardzo serdecznie w Kulturze pod ręką. W tym wydaniu pokazujemy Państwu, jak mieszkańcy naszej dzielnicy bawią się podczas karnawału oraz jak można edukować poprzez teatr. Zapraszam.
Karnawał może mieć oblicze biesiadne i ludowe. W niedzielę 1 lutego mieszkańcy Rataj mogli się bawić na pierwszej ratajskiej gali piosenki biesiadnej, która odbyła się w Domu Kultury Jubilat na osiedlu Tysiąclecia.
Przy tej muzyce nie można siedzieć <laughs> jak nieboszczyk, powiem, bo nogi pod stołem same chodzą i nie dziwi się wtedy, że publiczność tak reaguje na naszą muzykę.
Do tańca i wspólnego śpiewu przygrywała uczestnikom zabawy kapela Plewiszczoki.
Kapela podwórkowa Plewiszczoki powstała w 2000 roku, w tym roku mamy 15-lecie. I to tak po dożynkach powiatowych żeśmy się wszyscy zgrupnęli razem i od tego czasu próby, próby i tak się dotarliśmy do tych 15 lat i jeździmy, gramy wszędzie, gdzie nas zaproszą i gramy muzykę i śląską, i bawarską, i biesiadną. I słowa pisze nam Lech Konopiński, muzykę Henryk Kuczyński. No i mam nadzieję, że będziemy jeszcze długo grać.
Plewiszczokom towarzyszyły aspirynki, kobiecy zespół wokalny Skomornik nie tylko śpiewał, pokazał także układ choreograficzny niemiecki aerobik. Swojski klimat sprzyja wielkopolskiej gwarze. Na biesiadzie nie mogło jej zabraknąć, a gwarowe gawędy przygotowała pani Zofia Dragan z Bukówca Górnego.
W każdym razie mówię, nie, ja ci tym dzieciaku ci praskrzą, tam mówię, jak ty mnie traktujesz, nie? On mówi, a ty mnie jak Mówi, jak psa. A, mówię, chciałbyś jak psa głaskać, dobrze dawać ryć i może jeszcze na noc wypuszczać.
Gwara była moim pierwotnym językiem. Właściwie do 6 lat, zanim nie poszłam do przedszkola, to ja za bardzo nie mówiłam innym językiem. <laughs> Także jest mi bardzo bliski ten język, znany mi jest i rzeczywiście chciałabym, żeby ocalał. Chciałabym, chociaż chyba nikłe szanse. <laughs> My Wielkopolanie niestety nie dbamy o gwarę, tak jak Ślązacy czy górale.
Pani Zofia propaguje gwarę od blisko 30 lat w założonym przez siebie kabarecie Dziura. W jubilacie była nie po raz pierwszy, wcześniej przygotowywała uczestników konkursu gwarowego Godejcie po naszymu. Ratajska publiczność zdaniem pani Zofii i innych występujących na biesiadzie bawi się znakomicie, a to cieszy organizatorów.
Ja się bardzo cieszę, że nasza propozycja spotkała się z takim pozytywnym odzewem i tak wspaniale mieszkańcy się bawią. Jest to tylko dowód na to, że takie imprezy są na Ratajach bardzo potrzebne. I ja myślę, że ta dzisiejsza impreza będzie pierwszą i kolejne cykle gali piosenki biesiadnej na Ratajach będą się odbywać już cyklicznie.
Obietnica cyklicznego organizowania biesiad pokrywa się z oczekiwaniami publiczności.
Cudownie się bawiłam, jest przepięknie i prosilibyśmy, żeby to było częściej organizowane, bo naprawdę jest przepięknie i wesoło, i mimo że jesteśmy w tym wieku, ale czujemy się młodo duchem i dlatego lubimy tak spędzać czas.
Kapitalna sprawa. Tylko się bawić, uśmiech na twarzy i nie narzekać.
Bardzo dobre wrażenia, miłe, muzyka piękna, klasyczna, biesiadnie, no zachęcająca do śpiewu i do tańca. Bardzo jestem zadowolona, że przyszłam na ten koncert biesiadny.
Coś fajnego. Wreszcie się seniorki pięknie rozerwały. Pośpiewały, potańczyły, pohasały, poczuły się jak trzydziestolatki.
Na kolejnej gali w jubilacie spotkamy się więc z pewnością za rok.
Tak, pięknie. Tak, rozchodzimy się paralelno.
I szły pary po parach, hucznie i wesoło, rozkręcało się, znowu skręcało się koło, jak wąż olbrzymi w tysiąc łamiący się zwojów, mieni się centkowata różna barwa strojów, damskich, pańskich, żołnierskich, jak łuska błyszcząca, wyzłocona promieńmi zachodniego słońca i odbita o ciemne murawy wezgłowia. Wre taniec, brzmi muzyka, oklaski i zdrowia. Tak poloneza wodzą seniorzy z klubu Feniks na osiedlu Polan, a tym dostojnym polskim tańcem rozpoczął się bal karnawałowy, na który seniorzy przyszli w piątek 30 stycznia do Domu Kultury Polan 100.
Na razie, proszę Państwa, kółeczko. Wszyscy elegancko. Polonez był bardzo spontaniczny. Seniorzy nie wiedzieli, że będą otwierać bal, bo to był mój pomysł, ale wydaje mi się, że sprostali zadaniu, że pięknie zatańczyli na miarę no co najmniej maturzysty.
Być może uczestnicy balu poczuli się jak maturzyści, bowiem pani Helenie Szczepańskiej, która na imprezie wodziła rej, zależało, by seniorzy cofnęli się do lat młodości.
W tym roku jest bal pod hasłem Dzieci kwiaty, ponieważ wróciliśmy do lat 60. i 70., a jak wiadomo, były to lata hipisowskie. Co prawda seniorzy już może nie tak młodo są wyglądający po hipisowsku, ale duchem na pewno tak.
Jako że seniorzy mieli przypomnieć sobie czasy dzieci kwiatów, każdy z uczestników balu otrzymał kwiatowy kotylion, a dalej trwały tańce, hulanki i swawole.
Melancholia niechaj echem idzie w ciemny las. Radość serca nam oczyszcza, toć to prawda oczywista. Gdzie wesele znika, żal. Nawet w sercu mamy bal. No to tańczmy w karnawale, niech nam żyją wszystkie bale.
Dzień Babci i Dziadka świętowaliśmy wprawdzie już jakiś czas temu, ale teraz powracamy do niego za sprawą uczniów Szkoły Podstawowej nr 18 z osiedla Armii Krajowej. O tym, że wnuki mają niepospolite talenty, babcie i dziadkowie z pewnością wiedzą, ale w piątek 30 stycznia mogli się o tym przekonać na własne oczy. Specjalne przedstawienie z myślą o dziadkach odbyło się gościnnie w Domu Kultury Jędruś.
Dzieci były bardziej przejęte niż jednak w szkole, bo to wyszliśmy na zewnątrz, ta scena była zupełnie inna. No i występowały dzieci z szkoły numer 18, przede wszystkim klasa 2B i zespół taneczny hip-hop, zarówno młodsza, jak i starsza grupa.
Piosenki zbyt głośno, Koronę do lat 18.
Przedstawienie, które przygotowały dzieci, składało się z piosenek, wierszy i tańców. Wśród nich były układy nowoczesne, ale nie brakowało także tradycyjnej polskiej muzyki.
Zobaczyła Kraków, wnet go pokochała, wnet go pokochała. I w dowód miłości wstęgą opasała, i w dowód miłości wstęgą opasała.
Przedstawienie mogli zobaczyć nie tylko dziadkowie i babcie uczniów osiemnastki.
Doszliśmy do porozumienia, że może oprócz babci, dziadków zaprosimy również seniorów tutaj z osiedla, żeby im umilić trochę życie, żeby ich zaprosić do wspólnego śpiewania.
Na talenty najmłodszego pokolenia zawsze warto z nadzieją popatrzeć.
Spektakle, które mają pomagać, traktujące o problemach młodzieży. Ich celem jest szukanie kompromisów i rozwiązań. Właśnie to możemy znaleźć w Teatrze w Przejściu. Działa on od 6 lat w szkole na osiedlu Czecha. Co miesiąc raczy widza nowym spektaklem, jak zwykle w reżyserii Hanny Szeląg. W piątek 30 stycznia widzowie mogli obejrzeć Stół rodzinny, wykonywany przez starszą grupę, która skupia licealistów z różnych szkół.
Jest to spektakl, który mówi o samotności dziecka w rodzinie. Jest to poważny spektakl, ale myślę, że powinien go zobaczyć każdy rodzic. Żyjemy w czasach zabieganych, mamy tego czasu mało dla dzieci i to, co one przeżywają, myślę, że jest interesujące.
Teatr w Przejściu już szykuje kolejną historię, którą 13 lutego przedstawi widzom. Spektakl wystawi nowa grupa uczniów z gimnazjum nr 26. Quo Vadis Homo, czyli Dokąd zmierzasz człowieku, traktujący o problemie zażywania narkotyków wśród młodzieży.
Spektakl jest oczywiście dla każdego, ma na różnych poziomach wiele wartości, ale też przyjemna, mam nadzieję, atmosfera, która tutaj <laughs> będzie gościła w teatrze, jest dla każdego absolutnie skierowana.
Spektakl nie tylko odtwarza rzeczywistość osób z uzależnieniem od narkotyków, ale jak mówią sami uczniowie, również edukuje.
Dowiadujemy się po prostu z tych spektaklów, w jakim kierunku nie powinniśmy iść, albo co może się zdarzyć w naszym życiu.
Jak ja spotkam jakąś osobę z takim problemem, to będę wiedziała, jak jej pomóc i będzie mi łatwiej ją zrozumieć po prostu.
Dlaczego warto obejrzeć Quo Vadis Homo?
Bo pokazuje młodym ludziom, jakie są problemy, których czasami nie dostrzegają i jak łatwo jest się uzależnić od właśnie narkotyków lub innych używek.
Wejście na spektakl nic nie kosztuje, chętni mogą jednak wesprzeć teatr i po występie złożyć darowiznę. Aktorzy Quo Vadis Homo zaprezentują podczas wojewódzkiego przeglądu teatralnego w Suchym Lesie.
To już wszystko w tej Kulturze pod ręką. Kolejne premierowe wydanie 13 lutego, jak zwykle w piątek o godzinie 16:30. Do zobaczenia.